Siema, z tej strony Double Trouble Show i witamy ponownie w Nioh.
Nioh. <laughs> I lecimy dalej, ale zauważyliśmy jedną śmieszną rzecz, bo
Tak jak przeczytacie ostatnie zdanie drugiego akapitu, najciekawsze weń wydały mi się liczne ustępy traktujące o wszelkości oręża i zbroic.
ciekawe, co to są zbrojcy.
Chociaż... A może ty, może, może tak naprawdę robimy się debilów i to są zbroica.
A tak naprawdę to jest tak, no dobra, okej, dobra, już sobie, już nic nie <laughs> mówię.
Ale na początku myślałem, że to jest ten.
Okej, zaczynamy.
Wydaje mi się, że jako... Co pierwsze, tak.
A, to wybierasz swoją ulubioną broń.
Mm, jako, że zaczęliśmy z włócznią, moglibyśmy kontynuować z włócznią.
Bardzo chwalone są te bronie, jeśli chodzi w ogóle o tą grę, to włócznie jest spoko.
Weźmiemy włócznię więc. Żeglarz, spod którego ręki wyszedł Dariusz, spędził w Zipangu...
Dariusz.
<laughs> Dia, Diariusz, okej. <laughs> Darek. Dużo czasu bawiąc w kręgach samurajów, znaczne fragmenty dzieła poświęcił pewnym przybytkom, tak zwanym dojo, w których gromadzą się ludzie, w tym samuraje, chcący zgłębić tajniki sztuk <laughs> walki.
Dojo? My chcemy.
Już sama lektura tej wartkiej relacji żeglarza przenosi mnie pośrodek tych ćwiczących się w fechtach wojowników. Teraz samuraj włada wieloma rodzajami uzbrojenia oraz szkoli się na rozma- rozmaite okoliczności walki.
My chcemy się ćwiczyć.
Gdy przyszło mi walczyć inną bronią, po którą bym sięgnął. Teraz, teraz mam, mam myślę nad dwoma mieczami, a kusarigamą.
Czyli twoja secondary weapon. Kusarigamą.
Mhm.
Bądź ta, ta gra jest taka, że wymaga tego, że musisz posługi- umieć posługiwać się wszystkimi broniami, więc
Ale śmiesznie falują.
na pewno bardzo często zdobywa się tu miecz i Kuriga-sama w sumie też dosyć często.
Obaj mówimy to chyba źle.
Kusarigama, przepraszam.
Znaczy ja, ja często mówię Kusagirama, więc... To, to, to się nie martwię, to będziemy zawsze mówić, bo to jest...
<laughs> Broń łącząca sierp z łańcuchem i obciążnikiem.
Ciążnik.
Czasem się przydaje.
Tak, czas, czasem tak. Może... Kurczę, nie wiem szczerze, może Kusarigama.
Yeah.
I tak później złapiemy za inne bronie i nie będzie różnicy.
Yeah.
Dobra, nie chcę mi się tego czytać.
Nie, no dobra, to wiesz. Jak ktoś będzie chciał przeczytać, to sobie zatrzyma i przeczyta.
No w sumie.
Dobra, i tak poczekamy chwilę. Dobra, już przeczytałeś. Ziomek, dobra.
I teraz...
O, tutaj wybramy.
A co my mamy tu?
Wilk.
Kato?
Kato i Sonadę, on jest od wody, rekin.
Rekin. O! Przez tych...
I jastrząb. Wiatr. Te, tego nigdy nie widziałem w Niohu.
Ja też nie. Niewiele widzieli.
Umiejętność, a umiejętność bodajże łączy się z włócznią, więc wybrałbym jastrzębia.
Chyba tak.
Jastrząb it is.
Wydaje mi się, że masz rację.
Ciało jeden, zręczność jeden. Zupełnie nic nie dopasowaliśmy. Zobaczmy. Dusza jeden, siła jeden. No, najbliżej jest chyba do naszej postaci, do Daiba Łasiemu i co, co ty wyprawiasz? <laughs> Przepraszam, no. Psy nam wariują. Dobra, zamykamy pamiętnik.
Tak.
Zamknij pamiętnik.
Zachować, zachować.
Tak. Robimy samouczek? Chyba nie. Nie będziemy zanudzać widzów.
Nie no nie, nie robimy.
Obaj umiemy grać, więc nie zanudzamy.
Znaczy powiedzmy, że umiemy, ale ogarniamy podstawy.
No właśnie, rozumiemy, jak się gra.
Tak.
Lul. Dobra, to...
Przenosimy się do pierwszej lokacji.
Kyushu.
Malutka wyspa rybacka. Yy, wioska rybacka.
Na wyspie Kyushu.
Kyushu. Nioh.
Właśnie, mieliśmy zrobić research, co to znaczy?
Nioh.
Może... Dobra, ty złap telefon.
Zawsze możemy to sprawić.
No właśnie, przecież mamy na ulubiony wujek każdego człowieka, wujek Google. Nioh. Nioh, nioh.
<laughs> Nioh, nioh.
Czy... Nie, bo to wydaje mi się, że musisz tra trans translator zobaczyć.
A może, masz rację.
Przeszukaj. Wspomnienie pewnie. O, włócznia. No tak. Zdobyliśmy punkt umiejętności, super. Włócznia. Ekwipunek, nie, to jest odblok umiejętności. Mam dwa punkty samuraja. Miecz, nie. Włócznia, tak. Chwyt. Pozwala chwytać pozbawionego ki przeciwnika, po czym wyprowadzić weń potężne uderzenie. Yy,
Nie ma znaczenia.
nie ma znaczenia nioh?
Nioh to po prostu nioh.
Nioh, tak, chwila, mamy przerwy.
No dobra, jest, siema.
No dobra, jesteśmy już, psy hałasują, kot siedzi o dziwo spokojnie. Strumień, zmiana postawy po udanym, po udanym impulsie ki zwiększa ilość odzyskanego ki. Tego nigdy nie zrobię. Więc póki co proponuję chwyt. Bo to jest taki typowy, wiesz, kontratak, w sensie jak parowanie w sos.
Wiesz co?
To możesz zobaczyć trójkąt i zobaczyć, na czym to polega. A no to nawet spoko w sumie.
A to to jest po prostu, wiesz, impuls ki.
I zmiana tej postaci.
Okej, jesteśmy <laughs> Dobra, więc w takim razie chyba chwyt it is.
A tam na dole co masz? Tu jeszcze coś?
Impuls ki niebiosa, umiejętność w postawie wysokiej.
Aha.
Aktywacji, no to
Impulski. Impulski trzeba cisnąć od początku.
trzeba się nauczyć. Zmiana postawy z włócznią. No nie, no chyba chwyt na początku, co? W sumie mamy dwa punkty samuraja, co my się będziemy bać.
No.
Niska. Najpierw chciałem się nauczyć niskiej postawy. Zwiększa obrażenia za następnym atakiem przy niskiej postawie. Niską postawę lubię, ale zacznij... Nie, dobra, póki co nie użyłem kusarigamy. Kusarigama? Kusarigama. Muszę sprawdzać, bo naprawdę...
Jeszcze trochę i się nauczymy.
No nie? Dobra, impuls ki, ziemia i tis. Jesteśmy!
Tu coś jeszcze, jakaś znajdźka jest.
Znajdźka, nie wiem, czy tylko znajdźka.
Mały kamień dusz. No to w sumie się przydaje.
Moglibyśmy użyć. Bo nie wiem, ile kosztuje poziom pierwszy.
sto. A masz jeszcze dwa te, dwa punkty do, do ninjutsu.
Ninjutsu. Awans.
A, akurat ty. pięćdziesiąt zapasu jeszcze masz.
Ja, dobra, co, cześć. Najbardziej istotne dla Kusarigamy, ale ciało jest chyba istotne dla włóczni.
Aha.
Wpływa na życie oraz odporność na truciznę i paraliż. Serce, łuków i mieczy. A to jest ki bardziej, czyli to jest vitality, a to jest endurance, okej.
A to jest... Tak.
Wpływa na życie i maksymalną wagę niesionego sprzętu, najbardziej istotne dla działu. Jeszcze nie, nie jesteśmy pewnie nawet blisko do zdobycia jakiegokolwiek działa.
Będą łuki na pewno.
Później.
Na początku.
Myślę między zręcznością a ciałem. Ciało, bo póki co używam włóczni.
Mhm.
A ty widzisz to, jak masz dużo dusz, możesz wbić nawet razy sto poziom. <laughs> R dwa.
A bez kitu.
No nie. Dobra. siedem.
Co za szaleniec latałby z taką ilością dusz.
Sie... Słuchaj.
<laughs> Żeby wbijać sto razy. Kolejna znajdźka.
Każdy musi radzić sobie sam, no co dobrze wróży.
No nie?
Rozbić skrzynię. W niektórych mogą siedzieć te małe ludziki.
A czy... Impuls ki.
No.
Trzeba, trzeba tak mu... O, to było idealne.
Musisz zrobić w odpowiednim momencie.
Hej, ty.
Dobra. On zwiększa obrażenia faktycznie, widziałeś?
No nie. <laughs>
Jak mu zdjąłeś nawet nie połowę życia, a później w dwóch hitach go zdjąłeś po odzyskaniu.
Pancerz piechoty. Suniate. Pancerz piechoty. Do. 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 Nie. W końcu mamy klatę.
W końcu mamy klatę, bo całe więzienie w tym przeszliśmy bez klaty.
A ty wziąłeś wykryj język, czy wziąłeś japoński?
Jak japoński wziąłem po prostu.
Kurczę.
Bo niech to ja, Japonia, nie?
No ale mogło być, wiesz, wykryj język. Nie? Zawsze to nie będę ten, nie będę marudził. Sól. Po użyciu zadaje duże obrażenia ki pobliskim yokai, czyli oczywiście to, co demony te robią nam, czyli spowalniają nam odnowienie staminy. Tego się nauczyłem. O co chodzi?
A muszę sprawdzić, wiesz co, gram w tą grę jakiś czas i tam przy niektórych broniach masz w nawiasie jakąś literę, masz tam na przykład si, albo ci, albo wiesz, takie dziwne. Chcę sprawdzić, co to co oznaczają.
Prawdopodobnie średnia, duża, ciężka, nie wiem.
Może tak.
On mnie zobaczy, tylko jak podejdę do tego przedmiotu.
Nie, no co ty. On nawet nie patrzy w twoją stronę, tylko właściwie nie wiem, czego on pilnuje. Patrzy do środka, do tego budynku. Tamten też cię raczej nie zauważy.
Ale jak rzucę tego kamieniem, to on nie zauważy tamten.
Nie. Za daleko jest. Ty zobacz, co on robi.
<laughs> To za świr. Czy? Może to zwiększa te ciosy?
Zwiększa, mówię ci, że nawet nie ściągnąłeś tamtemu typowi połowy życia, a później wziąłeś go w dwóch hitach po udanym impulsie.
No może, może.
Kamień.
Coś, coś to... A to chyba tylko jedno obrażenie. Święta woda i kamień.
A w jakiej postawie to było? Średnia czy niska?
Średnia. Jak się zmienia?
Yy, tak, no.
A, tak, okej. Niska. Okej. Więc...
Jaki ładny kombos, chłopie.
O nie. No zabra.
Ktoś już opędzlował tą skrzynię.
No właśnie.
Oczywiście, że zapomniałem, że ten kontroler, kontroler świruje i nie mogę go trzymać za nisko. Bo się...
O, coś tam jest.
Co, gdzie?
Tak jak rozbijesz tę skrzynię, to coś tam leży. Się świeciło za tym.
Uuu! Widzę, że ty czujne oko masz.
Niespodziewajka. No człowieku.
Pancerz piechoty i naga. Średnia. A, to, o! Idziemy na pola ryżowe.
O, to też masz u góry swoją wagę, nie? Tak jak masz tam te liczby na zielono pokazane.
A dobra, póki co mam trzydzieści.
No. No. pięćset szesnaście dusz, chłopie. Jakie liczby szalone. Teraz możesz też wypróbować swojego duszka, widzę.
No nie?
Tylko na razie bym go zostawił na, na jak będzie większy młyn.
No. No właśnie, ja też.
W ogóle tak jak wspomniałem, to jest pierwsza lokacja, ale jest w ogóle jedną z trudniejszych, przez jakie przechodziłem.
Okej, to było niespodziewane i proste.
Masz duży zasięg z tą bronią, spoko jest.
Uwielbiam to robić.
Easy boy, easy.
Okej, więc to jest pierwszy grób. Chociaż nie pierwszy, ale jednego nie chciałem podchodzić. Może spróbujemy. Albo nie z tą ilością dusz.
Generalnie to tu masz taki skrócik. A ten. A masz jeszcze duszka, możesz go wypróbować przy okazji.
Z pirata, kozane ze skóry. Żebym wiedział, co to jest kozana. O!
Kuriga-sama. Kusarigama. <laughs> Będę zawsze to mówił źle. Kusarigama.
Yy, mam duszka, rzeczywiście.
Kusarigama.
Sorry, Dobra. Co on tam ma? Włócznie ma.
Zipangu to jest.
Przecież on się nazywa jak ta wyspa.
Dziwne, nie?
No nie? Poziom piąty, no.
Podłożony specjalnie.
Sprawdzamy się?
Dawaj. Bo...
Jak się robiło broń? Żywą?
Yy, trójkąt kółko razem przytrzymaj. I już.
O chłopie.
I teraz namierz gościa. Nie ma szans.
On w ogóle wstał?
Too easy.
W ogóle...
<laughs> Zobacz, zyskałeś chwałę jedenaście.
Ale widzę, że ten orzełek, fajn, fajna rzecz, powiem to, zwłaszcza z niską postawą. A dostaliśmy rękawiczki. Pancerz piechoty, kotę, średnie. Prawdopodobnie średnie. R dwa.
No, oko są.
B. Zwinność B. Nie, chciałem sprawdzić, czy, czy jest jakieś rozwinięcie...
Tu coś leży.
Gdzie? Ty, jak ty masz czujne oczy.
Nie musisz tutaj mówić, za te zaglądać, bo tam...
Talizman drogowskazu.
A, to jak gdzieś postawisz, to pokazuje ci później drogę do tego miejsca.
O!
Nie wiem, czy lubię tu, gdzie idę. Chciałbym...
Cios kończący trójkąt. Obok powa.
Impuls ki. Dobra, no wiadomo jak to się robi. Przecież robisz tak? Klasy. O, bez kitu to widać, ale to tylko, tylko przez chwilę masz ten...
Tak.
Ty możesz... Dobra, jest tu dwóch gości, w tym problem.
Uważałem na otwarte drzwi.
O, o!
<laughs> Czai się tam jakiś menel.
<laughs> Daj dwa Z.
O, zdobyłeś ten.
Co?
Punkty umiejętności samuraja za posługiwanie się włócznią. Kij. Dobrze.
Pancerz zbója. Jesteśmy zbójem. Zbój. Jaki zbój. U.
trzydzieści aż chłopie.
No to nam ulepsza...
Ale jaki ciężki, prawie dziesięć kilo, nie?
Ty bez kitu, znaczy dziesięć.
No dziesięć jednostek.
No nie, znaczy... Wiesz, no w... W Soulsach mówi się na to dziesięć Miyazakich. Jako że twórca jest... Nazywa się Miyazaki i nie wiadomo do końca.
Och, nie ma tutaj dobrej strategii <laughs> chyba na tych dwóch typów.
O nie. Nie wiem, ten póki co sobie chyba stoi i robi jaja.
No to dobrze. Kij.
O nie.
Dobra, spoko.
Zapominam o tym kitem. Kurczę, ja tu biegam z sporą ilością dusz. <laughs> A to stoi już.
Teraz piękne opportunity na takiego backstaba. O, tam też coś za chatą leży.
Wiedziałeś o tym?
To chyba widać z dołu, jak idziesz. Nice.
Jest ki... Coś, coś...
Wiem na pewno, gdzie tu jest jeden chyba taki ludek.
O, kamień duszy!
Uuu, chłopie, jaka znajdźka. Jak pójdziesz teraz w lewo, się obróć.
A zacznij tak on trzyma tą włócznię.
W lewo się obróć jeszcze. Obok tej chaty z tymi skrzyniami chyba coś było. A nie, wydawało mi się.
Kamień. Ziutek.
Ziomuś.
Może wrócimy do...
No, dawaj tutaj na skrót, masz prosto w dół.
U!
Nie, dobrze, dobrze. Już jesteśmy prawie na miejscu.
Dobra, wrócimy się do tego yy, cza czakramu.
Chram.
A, okej, dobra, byłem blisko. Ka użyjemy ten kamień duszy.
A jak, człopie, to od razu nabijesz...
pięćset dusz. Dwa poziomy.
Nie, chyba więcej, jak za pierwszy miałeś ile?
sto.
pięćset, sto, no.
Nie, dwieście pięćdziesiąt było, dobra.
Nie, dwa poziomy, dobrze chyba.
Będzie pięćset i tysiąc, dobra, więc wbijam ciało i bodajże zręczność. Może serce? Dobra.
A, a nie umiejętności?
Umiejętność jest dla dwóch mieczy i broni palnej.
A co było dla włóczni?
Zrę... Y, ta, ciało.
Aha. A nie zwiększa w ogóle ataku tej włóczni. <laughs> Nie kumam tego.
Nie wiem, może to wpływa na znajomość.
Może. Dodawaj ciało i serce. Dawaj, kij ci się przyda zawsze.
No nie zawsze może ten, wiesz, jeden atak więcej. Ale nie chcę nic mówić, się chwalić, ale już mi się prawie ptaszek naładował. I wiem, że tam też jest ognisko, w sensie grób. Dla mnie to wygląda jak ognisko. Z...
No, bo w sumie przypomina ognisko z tego.
Z... Z... Chyba był tu grób, bo widziałem jakąś taką...
Masz górną postawę.
Wiem.
A, to zamierzone.
Tak, ale za nisko. Tak, tu był grób. Który poziom? I sukę z cegły. Ma fioletowe paputki i... Po...
Trzeci poziom.
Lecimy z nim, co?
Poczekaj, najpierw jednego sobie spiesz i będziesz miał ptaszka akurat naładowanego.
Bez kitu. To się nazywa, wiesz.
Strategy.
trzysta! O, zapomniałem o was, koledzy.
Ale powiem ci, że ta włócznia spoko, nie?
No. Ty, ja mu prawie nie zlazłem z kij.
Ale, ale, o chłopie.
Taki cwany? Dobra, to było straszne. Napijemy się jeszcze raz i wracamy do tego chyba, jak go pokonamy, co?
No. A dusze w ogóle są za to?
Nie wiem w sumie.
Ciekaw. Dobra, odpalaj wróbla.
A, zapomniałem, że to nie jest...
Nawet nie, nie.
<laughs> Nawet się nie, nawet się nie starałem.
O! Jesteśmy paputki i ochoko.
Oczoko, oczoko. Co to może być? Och, ochoko.
Oko. Ale słabe te paputki.
Co one dają? Aha, procent do padania przedmiotów i częstotliwość wypadania.
Pa... Czyli to są takie...
Ale daje ci kij plus dwa i odporność plus dwa. To nie są najgorsze.
No, założę. I tak to co jeszcze armor jakiejś dużej różnicy nie robi, więc... Póki...
No, liczy się refleks.
No.
Głównie w tych grach chyba.
Póki można, trzeba się bawić. No, wracamy do chramu. Chyba daje to duszę, ale... Nie, nie opłaca się nam wracać do chramu. Nie mamy jakoś super dużo. pięćset to jest...
Ale zobacz, ile masz punktów. Trzy umiejętności i dwa z tego. Dobrze, nieźle.
O, ja chciałem kliknąć R jeden, ale... Miałem refleks szachisty.
Zobacz, już masz trzy punkty umiejętności. Chłopie. O, to jest twój kolega. Też z nim biega. Widzę, że wchodzi w krew.
Sztabka.
Sztabka. Ciekawe, co można ze sztabką robić.
Czy ja odblokuj umiejętności? Sprawdzałem włócznie, co?
No jak?
Punkty... A nie, to jest punkty samuraja. My średnie niskie. Pozwala po serii ataków bić włócznie ziemię, a następnie podeprzeć się o drzewce przy kopnięciu.
Dawaj, zobacz, jak to wygląda trójkąt.
A, to jest...
A, to nawet takie nawet.
No, może wytrąca z równowagi. To jest to. Wysoka, ni, średnia, niska. Impulski ziemia i punkty samuraja.
O, to masz jeszcze. O, no, uniku.
Pozwala na korzystanie z impulsów kina podczas uniku.
To musi być trudne. A przynajmniej ciężko to wiesz.
Czy? Oko. Co? Nawet nie kliknąłem chyba R jeden, wiesz?
No co ty?
Nie.
A, dobra, przecież ja też tego używam. Tylko klikasz i unik robisz i, i robi impuls, tak?
Co? No?
No to super. Człowieku, to jest umiejętność na wagę złota.
Dobra, już wiem ten... Już wiem, że lubię włócznie. Bardzo.
Dobra, to będzie trzech typów. Jeden z drzwi.
No, dobra umiejętność, podoba mi się.
Bardzo dobra umiejętność, bym powiedział. A, zapomniałem. Zapomniałbym. Ninja, shuriken. Kunai. Typowe rzeczy.
<laughs> Podstawowe.
Nie ma dobrego ninja.
Patrz. Kurde, oni zawsze muszą we dwójkę to zobaczyć. Nie ma tak, że jednego rozwalisz.
O! Ups.
O, o kurde, to jest jeszcze jeden.
Oj, oj. Zapomniałem.
No to <laughs> może być teraz fany. Ale nieźle ci idzie, powiem ci. Bardzo nieźle. Nice. To było mistrzowskie.
<laughs> Mówisz?
Zasługujesz na łapkę w górę. <laughs> Kozane ze skóry.
Z podwyższonej jakości, że wiesz, to już nie jest bieda.
No nie?
To jest, wiesz, od dwa walnięcia młotkiem dalej. Dobra, rozwaliłem trzech gości.
dziewięćset osiemdziesiąt trzy dusze.
A nie, nie, nie zrobiłbym tego na przykład z mieczem. Nie wydaje mi się, bym musiał się trzymać naprawdę blisko nich. A spróbuj sobie, nie, nie daliśmy szansy
Kusarigamie? Kurasigamie? Kusarigama.
Kusarigamie.
Kusarigama. Kusarigama.
O, welcome. Widziałeś to? Ty, to jest do...
Masz postawie niskie, śmiesznie się nią naparza, bo tylko walisz tym młotem w łeb.
A najlepsze jest to, że garda tu wygląda tak, że <laughs> broni się łańcuchem. Nie żeby coś, ale mógłby się, wiesz, trącić przez... Ty, co, co jest? Ten gość zniknął.
Nie, on tu chodzi.
Co, chce się bić? Się bić?
<laughs> Jak karabin.
<laughs> No nie? Żywa broń, gdy wskaźnik kamieni.
To już wiemy.
To jest pewien grób. A jak wiemy, gruby, gro, gruby, groby są najlepsze za orłami.
Czekaj, czekaj, stój. Stój, stój, cofnij się. To jest łucznik u góry chyba.
No, to jest to właśnie ten minus, że powalony wróg. To jest właśnie ten minus, że on ma większy zasięg. Najlepsze jest to, że to w połączeniu z tą umiejętnością, co masz, yy, bo masz tak, jedną, która przy uniku pozwala ci zrobić impuls ki, a druga, która jeżeli zrobisz impuls ki, to następny twój atak zadaje zwiększone obrażenia.
Co? No.
Więc to jest dobre połączenie tego, dobre kombo umiejętności.
Mocno.
No właśnie, ten gnój tutaj. A do niego tak musiałbyś mieć jakiś miecz.
No właśnie, dobra, skończył nam się czas. Kurczę, szkoda.
Pojedynek z nimi zostawimy na następny odcinek.
Dobra, no to co, to było niestety, albo istety tyle od nas, zależy jak, jak, w jakim świetle nas widzisz. Yy, zapraszamy jak zwykle kla- z klasycznego żebrania do łapek w górę, komentarzy i subskrypcji.
<laughs> Odhaczone. Jedziemy <laughs> dalej. I co?
No, no i tak, trzymajcie się, cześć.
Pozdrawiamy was.